No, jest pierwszy świeży. Tak se tu idąc wyszłem na drogę. No i odwracam się. A tam leży pan. O właśnie, już go widać. No takie tereny u nas są straszne. No, kawał tyki. Grubo ponad 3 kilo. Raz, dwa, trzy, cztery, 14. No zobaczymy, może do pary coś będzie niedaleko leżało, poszukam.